Siema, siemano elo, cześć, powracam po dłuższej przerwie do nagrywania filmów, a wracam z serią Typy Typsy. Oczywiście obstawiał będę walki gali Prime M M A Show dwa Kosmos. Tam są naprawdę interesujące walki. Nie wiem jak wy, ale myślę, że was zainteresują te walki. Oczywiście dzisiejsza wiadomość, najnowsza walka. Znalazła się rywalka dla Dominiki Rybak. Oczywiście rywalką Dominiki będzie Klaudiusz, Klaudiuszek. No i oczywiście to będzie walka youtuberka versus tiktokerka. No i tu w tym przypadku po, postawia, stawiam na Dominikę Rybak i jej zwycięstwo na punkty. Y, oczywiście druga walka pana pisarza, polityka Jasia Kapeli z Skolimem. Skolim to jest oczywiście aktor i tutaj stawiam na walk, na zwycięstwo Jasia Kapeli, który wygrał na jedynce z Ziemowitem Kosakowskim, na którego wcześniej stawiałem. Oczywiście walka bardzo wyrównana z jednego klubu, Strollowany versus Mielonidas. I tu uważam, że łatwe zwycięstwo będzie na koncie Strollowanego, ale to nie będzie zwycięstwo przez knockout, oczywiście to będzie zwycięstwo na punkty. No i wchodzimy już do bardzo do walki chłopaka, który pracuje na budowie, czyli Bagiety z Paciem. I oczywiście tutaj mi się wydaje, że tutaj zwycięży Bagieta też na punkty. Punkty, no. No i oczywiście przechodzimy do Piotra Kałuckiego i Reda. Red to jest oczywiście mój imiennik. I tutaj stawiam oczywiście na wagową masę, że zwycięży Piotr Kałucki. I to może być knockout w drugiej rundzie. W drugiej rundzie. No i przechodzimy do ciekawej walki bokserskiej Ambro versus Heckman. Oczywiście tutaj Heckman ma przewagę wagową, ale jestem pewien, że tutaj zwy-, zwycięstwo będzie po stronie Ambra, na którego postawiłem też na jedynce i oczywiście wygrał to, więc w prime myślę, że zwycięży po raz drugi. No i wchodzimy oczywiście do walki chłopaków z reality show, czyli Mateusz Mil Były członek Teamu Króla, oczywiście, raczej przepraszam, obecny jeszcze członek Teamu Króla z Mikołajem Druszczakiem, ze zwycięzcą pierwszej edycji Love Island. No i tu myślę, że osobiście zwycięży dla mnie Mateusz Mil, nokautując Mikołaja może w pierwszej, może na początku drugiej rundy. No i tu już jest największy dla mnie konflikt gości, którzy znają się z potężnym włodarzem tej federacji, oczywiście Maciek Rataj versus Dzik. No i tutaj myślę, że Dzik wygra w trzeciej rundzie, ale już nie na punkty, tylko przez knockout techniczny albo przez poddanie. No i przechodzimy do fajnej walki sportowej w formule K jeden. Tyburi versus Soroko. Oczywiście tutaj w tej walce moim zdaniem zwycięży Tyburi poprzez większe doświadczenie i efektowne zwycięstwa na, w innej federacji. Oczywiście tutaj będzie walka liczona na punkty, ale oczywiście, tak jak powiedziałem, zwycięży tą walkę Tyburi. No i przechodzimy do walki gigantycznego wyzwania Stifler versus Bombardier. Bombardier to jest były rywal Mariusza Pudzianowskiego, z którym przegrał. No i tu myślę, że Stifler będzie miał ciężko. I tu jest mi ciężko nawet obstawić. A pomyślałem sobie, że tutaj może zwyciężyć Bombardier przez knockout, ewentualnie Stifler na punkty. Tu naprawdę mi jest ciężko postawić, kto, kto wygra pewnie. No i oczywiście przechodzimy do walk dwóch sportowych. Marcin Wrzosek versus Arab. Tutaj myślę, że Arab po ostatniej przegranej w innej federacji z, z Piotrem Szeligą będzie miał ciężko, choć ta walka może zakończyć się w parterze, ale na punkty zwycięży oczywiście Marcin Wrzosek poprzez większe doświadczenie, poprzez walki nawet o tytuły mistrzowskie, a nawet bycia mistrzem w innej sportowej federacji. No i oczywiście najlepsza walka Norman Parke versus yy, Szuli. Oczywiście tutaj jest też fajny konflikt, taki niby sportowa walka, ale konflikt jest między chłopakami i tu myślę, że zwycięstwo będzie Szuliego, oczywiście ze względu na walkę Irlandczyka z północy z Polakiem. Oczywiście stawiam na Szuliego, Szuli jest Polakiem i myślę, że Szuli zwycięży na punkty albo przez poddanie. No, mordy, jeśli wam się podobał ten odcinek vloga, To oczywiście nie zapominajcie tradycyjnie o łapkach w górę, o subskrypcjach, no i oczywiście o pozytywnych komentarzach. Mordeczki, pozdrawiam Was, trzymajcie się, elo, miłego dzionka, cześć.